Odcinek numer 50 Need for Speed Underground 2. Nadal jestem pod wrażeniem tego, jak dużo tych odcinków powstało i fakt, że wcale jeszcze tak szybko końca nie będzie. Time trial na początek i już widzę, że mogą być małe problemy, bo prawdopodobnie trzeba będzie przejechać przez sekcję tą bardziej krętą. Ale dobra, no skoro trzeba, to trzeba, tym bardziej, że tego czasu nie jest dużo, bo tylko troszkę ponad minuta. Najwyżej jak trzeba będzie, to zrobię dwa podejścia. Jeżeli okaże się, że w tym momencie skręcam w złą stronę, to mam nadzieję, że nie będzie tego problemu. Oj, tu jest Nissan, ale mi nawet nie zblokował tak mocno. Czyżby już tutaj była meta zaraz za tymi paroma zakrętami? Chyba tak. Także jest nadzieja, że się uda. Jest tego korzystać z tego tytułu. Warto więc pójść za ciosem i to ukończyć.
Swiss Tuner Magazine snapped your photo. Check it out.
Fantastycznie, udało się. Swiss Tuner jest. Można lecieć dalej. Nie włączę sobie Messengera. No i za na chwilę będzie mi tutaj lekko mieszał. Mam nadzieję, że nie za długo, ale nieważne. Dobra, jestem w tamtym punkcie. To mam do wyboru albo wyścig torowy, albo sprint. I chyba na razie tego sprinta raczej zrobię. Najwyżej później, jeżeli nie będę za daleko, to zrobię wyścig torowy. A jak pojadę w inny rejon, no to zaliczę co innego. Tutaj nie ma na razie jakichś wielkich oczekiwań. Potężna Mazda RX-7, jeszcze potężniejsza niż ten Hyundai, robi różnicę. No i widzowie, też bardzo wam chciałem podziękować za osiągnięcie tego progu 300 subskrypcji. Chciałbym wam z tego miejsca podziękować niezwykle mocno. Na chwilę, kiedy ja to nagrywam, jeszcze nie wiem, co w zamian zrobię z tego tytułu. Coś jeszcze na pewno. Jak po pierwsze coś wymyślę, a po drugie, jak znajdę na tyle czasu, bo nagrywać Undergrounda na przykład jest w miarę dobrze, bo to wystarczy, że siądę na nieco ponad pół godziny i będzie gotowe. Natomiast chciałbym jednak zrobić coś troszkę ambitniejszego na coś specjalnego, no a to będzie wymagało oczywiście większej ilości czasu. No ale na razie jeszcze nic nie zapowiadam, bo nie jest to jeszcze takie pewne. Ło. I skręt. I zaraz będzie start.
I przystąpienie do rywalizacji. No, chyba przestrzeliłem, co? Nie ma tu gdzieś wjazdu? Jest wjazd, jest. No dobra, no to zaczynamy. No, będzie dosyć długie nawet. No dobra, zaczynamy od tamtej strony. Chyba skończymy w tamtym punkcie, więc w następnej kolejności będzie ten wyścig na torze. No ale dobra, to później. Na razie trzeba przejechać sprint. GT, RX8, a tam już nie dostrzegłem, bo to mi zniknęli za barierką. Okej, na razie skutecznie. I na razie pięknie leci. Ale za to tu przestrzeliłem. To może być okazja dla rywali na nadgonienie. No i widzę, że tam też mieli pewne ciężary. Tylko jednemu uda się na razie mnie wyprzedzić. Piękny Evoid. No, słyszę. Zaraz będzie atak chyba. Jest podgryzanie. To był chyba drugi GT Mitsubishi. Nawet draft się załapałem. O! Alem dostał. I tak w sumie wybroniłem się względnie, bo i poleciałem w tamto auto. To by się mogło skończyć o wiele gorzej. Ale pędzi tam Mazda. Coś niesamowitego. No ale tu za to spaprałem. Miałem nadzieję, że się przecisnę, ale nie, nie przecisnąłem się. Ale widzę, że tutaj też Mitsubishi popełniło błąd. Więc nie stracę aż tak dużo. O, teraz ciśniemy. O, tu będzie ciasno. Ale żyję. Stosunkowo niedaleko do linii mety. Oj, chyba za wolno. Podgryza mnie jedno z Mitsubishi. Dobrze, że trochę nitra udało się zachować. O, jeszcze Evoid. Nie ma odpuszczania. Łap, taksówka mnie tu próbowała zrobić w bambuko. Nieskutecznie.
O! Ojej, ale to było fatalne. Ale to było fatalne. I to jeszcze pod sam koniec. Ojej. Ojej, dobra. To restart. Kurczę. Taki błąd. Coś strasznego. No i niestety cały przejazd poszedł na marne tym samym. No i trzeba powtórzyć w tej sytuacji. Ajajaj. Kurczę, szkoda. Tak to jest, jak koncentracja nie dowodzi. Gdzie popełnia takie błędy. Tym razem nie przestrzelę tego zakrętu. O, teraz chyba część pojechała na tamten tor. Ale widać różnicę. Ło! To było przetarcie nawet, tu uderzenie, ale nie jakieś mocne. O, nie jest łatwo. Mech. Messengery. Ale... Ło! Jeszcze. Kurczę. Przez jakiś czas był spokój, a teraz zaczęło się rozpisywanie. Także nieźle. Tu nawet zaliczyłem. Mocna prędkość, bardzo mocna. I te prędkości rzędu 320 na godzinę. Tym razem bez przygód podobnych do poprzedniej próby. No to nie miało prawa się udać. Ale to tu mam dużo nitra, to się przyda. No tu nie było niestety dobrego wyjścia. O, od tyłu dostałem. Aż zaliczyło mi hita. Trochę nieoczekiwanie. Oj, podsterowność. Trzeba cisnąć, trzeba cisnąć. Tym razem będę się trzymał tej strony. Dobra, nie popełnić błędu. Udało się. Tym razem bez takich przygód.
Nawet z przewagą. Bardzo miło. Już 10 minut, a dopiero dwa typy zawodów zrobione. Dość mało. Ten wyścig na torze gdzieś tam jest tam. No dobra, to tam go zrobię, bo jest troszeczkę oddalony względem pozostałych. Warto z tego skorzystać, żeby już mieć z głowy tamte zawody. Dopiero później zrobić tamte, które są trochę gęściej ustawione.
Yo, dog, word on the wire is that there's some action brewing in Coal Harbor East. I haven't been able to pinpoint the exact location, but you should be able to find them without much problem. It should be some easy pickings, so I thought you might want in. Good luck. I'm out of here.
Może później. Nie wygląda na długi. Być może będą 3 kółka, może nawet 4, oby nie. Hyundai, Peugeot. A tam nie dobrze widać. Czyżby Civic? 3 kółka jednak. Tak, to jest Civic. Chwila złapania się w drafcie. No tutaj jest czas okrążenia będzie raczej dosyć krótki. To znaczenie też oczywiście będzie mijało. Dobrze, że jest szeroko tutaj. Wszyscy jedziemy przez szklarnię. Nikt nie decyduje się jechania prostą nitką. Oj, oj. Widzieli, że byłem szybszy i mnie docisnęli nieco. Podgryzanie zresztą trwa nadal. No to nie zrobiłem do końca dobrze. I atakuje mnie Civic. Mogło pójść lepiej. Tu udało się ominąć. Już za chwilę będzie koniec kółka, więc nieco ponad minutę. Całkiem szybko. O, tu mnie lekko złapało. O, tam widzieliście, jak poszedł murek. Tym razem ja nie będę jechał tamtędy, pojadę prosto. O, ale mi tu Civic wyjechał. No to ładnie.
No, nie udało mi się utrzymać aż takiej prędkości jak ta Honda. Ach, jeszcze tu uderzenia. No, Hyundai to akurat stracił na moje szczęście. Ale Civic odjechał i to dość znacznie, 2,5 sekundy. A ja niestety mam problem z podsterownością. Tak na Mazda RX-7 jest raczej niespodziewanym typem problemu. Okej, tu się mi dało odrobić. Dobrze, że jeszcze jedno kółko jest, to mam gdzie odrobić. Ale widzicie, nie odpuszcza ta Honda. Będzie więc ostra walka. Wow. Alem tu pojechał. No teraz już muszę pojechać tamtędy. Już nie będę tak ryzykował. Słychać, że tam nadjeżdża. I to nawet nie była chyba ta Honda, to było inne auto. Gdzie tu jest skręt? Tu jest skręt. Oj, podbiło mnie. A, aż slajda zaliczyłem. A nitra nie za dużo. A podsterowność nie złapała. Civic wrócił do podgryzania mnie. Teraz trochę skupienia potrzebuję. Ale chyba się uda. Oj, atakuje w ostatnim prawie momencie. O, ale co tutaj się <laughs> stało z Civiciem? Mógł ten Civic wygrać, ale takim manewrem no nie mogło to się udać. I kończę Civic na ostatnim miejscu. Oła. Takiego finiszu nie spodziewałem się absolutnie. Ojej. Dobra, tych URL mi zostały aż 5, więc dosyć dużo. Street X został 1, Sprinty 2, Drift 1, Drag 1. Torowych mi zostały aż 4, to te przydałoby się na razie zrobić. Trochę one są tak średnio rozlokowane, no ale dobra, no to zrobię dojazd tam. No i pewnie te następne zawody torowe mogą być już ostatnie w tym odcinku, bo sam dojazd trochę może potrwać. No chyba że ewentualnie bym włączył pauzę, ale nie wiem, czy to w ogóle <laughs> będę w stanie zrobić. O, taką, żeby nie robić osobnego nagrania. O, alem dostał. OBS-em dało się to zrobić, ale ekranem nie próbowałem tej opcji. Ale dobra, to już nie tak ważne. Przejadę się. No, teraz ja postanowiłem zaliczyć fikołka.
Dobrze, że ten typ błędu pojawia się już teraz, a nie wtedy. No, pojechałem trochę inną trasą, no ale to już trudno. Spokojnie, ja tu zaraz skręcę w lewo. Będzie git. Nie, nie, nie. Mogę jechać albo i nie mogę. Także zabłądziłem ostro. Dobra, no to jeszcze zmiana kierunku i tu chyba będę musiał skręcić. Czy nie? Nie skręcić jednak. Myślałem, że tam będzie w prawo skręcić, ale nie. To jest właśnie ta orientacja w terenie. Dobra, tu zaraz skręcę. Co ciekawe, w lewo tutaj. No, pewnie tu dopiero w prawo. Właśnie. A, aż nawigacja się zgubiła. O, ale tu jaką rolkę zaliczyłem. Coś pięknego. Au. Pod wrażeniem. Już prawie na miejscu. Tu jest jakiś typ z auto, chyba drag. Ale to albo w odcinku następnym, albo później. Na razie chcę zaliczyć tamten wyścig. Tu już go widać. No dobra, no to jazda. No, prawie 18 na liczniku, to akurat zrobić ten wyścig. Może ewentualnie ten drag i na tym koniec. Trzy okrążenia. Może będzie to zależało, czy uda mi się zaliczyć za pierwszy, czy też nie. Tutaj jeszcze się draftuje. Tu dopiero. Robi na nitra. Choć też nie jakoś bardzo dużo. A i tutaj jest kurz, nie widać za dobrze. Ale tu się udało pięknie przelecieć. Ale na razie gra. Się udało przegrać bardzo ładnie. A, ominął od wewnętrznej. Samochód Audi.
O, ale tu padł. Ażem się przestraszył i to autentycznie. Ale mi wyskoczył zza widoku. No tutaj niestety zostałem strącony, to nie mogło być mowy o najszybszym przejeździe. A jedno okrążenie wcale nie jest takie krótkie, jak myślałem w pierwszej chwili. A jednak będzie jazda na może nawet 5 minut łącznie. Co będzie tym bardziej kłopotliwe, jeżeli mi nie pójdzie i będę zmuszony powtarzać. No ale dobra, skoro tak, no to trzeba będzie tak zrobić. Ależ tu prędkość. Ale też tam nie odpuszczają. Dobra, póki mam przewagę, to nitro na razie będę chomikować. Bo oni i tak mnie dogonią. A tak to chociaż to nitro będę mieć go więcej, jak już będą ze mną walczyć. To może już za chwilę mieć miejsce. Już ich nawet słychać. A, ciut za bardzo przytarłem. No, już mają mnie w zasięgu. Jeszcze nie na atak, ale czyhają na błąd. Tym razem pojechałem szerzej i warto było, bo znów bym został zaskoczony. Ten sam typ pojazdu nawet. Tym razem nie przejechali tak wąsko. I dobrze, zyskuję trochę przewagi. Choć wolałbym, żeby to zrobili na kółku trzecim, a nie na drugim, no ale to już trudno. Trzeba korzystać z tego, co jest. Tu niestety popełniam błąd. Podganiają. Ale jest przewaga na razie. Nitra się udało zachomikować dosyć dużo. Oby tak dalej. Na razie idzie jak należy. Nitra dużo. A rywale no na podobnym dystansie. O! No niestety, to była już kolizja. Tego już się nie dało uniknąć. Ale o dziwo nie wykorzystali tego. Też na mnie wpadli. No to to jest sygnał, że czas już zacząć z tego nitra korzystać. Może jeszcze nie tutaj, bo jest zakręto.
Ła. No to aż tak? No to mogą mnie wyprzedzić. Znaczy nie wyprzedzili tak od razu, dopiero tutaj jest próba ataku. Jeszcze dla nich nieudana, ale są bardzo blisko. Jest tuż, tuż, jest tuż, tuż. Chwilę uciekłem na bezpieczną odległość, ale zobaczymy na jak długo. A to już końcówka. Ło. Dobra, jazda. Chyba się uda. Uff. Prawie 5 minut. Udało się. Świetnie. Bardzo dobrze. Uff, były emocje. No, coś mamy.
Super Street is here and looking for winners. Make sure you nab the checkered flag.
Super Street. No to już wiem, co zrobię w odcinku następnym, od czego rozpocznę. Ale to w następnym. Na razie chcę zrobić jeszcze ten drag. To najpierw muszę stamtąd w ogóle wyjechać. Bardzo by się to przydało. No, ten sklep już jest u mnie widoczny na mapie, to raczej nie skorzystam sobie z tej opcji. O performance już byłem, zresztą tam mam już chyba wszystko, co powinienem mieć. Chyba muszę znaleźć się tu u... A nie. No może jednak, bo tu jest ten Street X. Ja muszę znaleźć się po tamtej stronie. No dobra. Dojadę tam. Niech będzie. Bo Lancer zaczepia mnie, żeby się z nim ścigać, ale z zaproszenia nie skorzystam. Już prawie. O, jeszcze reward, ale nie zbiorę go. Pewnie musiałem pojechać od drugiej strony. Jest. No dobra. No i nie wiem, czy jechałem na tym. Jeśli nie, no to będę miał okazję spróbować. Eclipse TT i nie wiedziałem, co było tam po mojej prawej. A jeszcze jest Corolla. To nie, no nie był SX. Ależ przyspieszenie.
Ciekawe, że daje shore, mimo że przecież strefa była niebieska. Dość zastanawiające. No ale dobra, na razie jadę. Chyba się uda. Za pierwszym podejściem i tak też się dzieje. Jednak tuning robi robotę. Ponad sekunda przewagi nad Eclipsem. Fantastycznie. No dobra. 25 minut na liczniku. To na dzisiaj myślę, że wystarczy. Dzięki za oglądanie. Zapraszam na następne odcinki. Ile tu jeszcze zostało w ogóle? Sobie sprawdzę. Torówek zostały aż 4. Dużo. Drift 1, Sprinty 2, to już jest 7. 1 Street X to jest 8 plus 5 URL, czyli jeszcze licząc ze specjalnym eventem zostało 14. No to przy moim tempie ja myślę, że to będą minimum 3, może nawet 4 odcinki. Nie zdziwię się. Ale zobaczymy. Ale to już następnym razem. Dzięki i do usłyszenia. Cześć!